Dawid Olejko pod filmem Jak daleko sięga Układ Słoneczny napisał komentarz. Może zrobiłbyś filmik, z jakimi prędkościami poruszają się sondy względem Słońca? Czy kiedyś sonda New Horizons oddali się na większą odległość niż sondy Voyager? Asysty grawitacyjny planet i dlaczego było ciężko uzyskać orbitę koło Słońca sondy Parker Solar Probe? Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na film, jak szybko poruszają się sondy kosmiczne. Na początku musimy sobie jedno wyjaśnić. W kosmosie porusza się wszystko. Ruch jest nieodłącznym elementem wszechświata. Nawet oglądając ten film przed komputerem, Ziemia, a wraz z nią Ty, poruszacie się wokół Słońca z prędkością około 30 km na sekundę, czyli aż 107 tysięcy km na godzinę. Właśnie taka prędkość Ziemi jest konieczna, aby planeta przebyła drogę 940 milionów kilometrów w 365 dni, około. Dla porównania X-43, najszybszy, bezzałogowy samolot eksperymentalny zbudowany przez Agencję Kosmiczną NASA w listopadzie 2004 roku, osiągnął na krótko prędkość 11 854 km na godzinę, co jeżeli się nie mylę wynosi mniej więcej 3,3 km na sekundę. Szczerze nie znalazłem żadnych informacji, by ten rekord został pobity. Musimy jednak ustalić pewną skalę. By uniknąć potencjalnego niezrozumienia, ustalmy, że wszystkie prędkości, które będę podawać, są w kilometrach na sekundę. Możesz przemnożyć podawane przeze mnie wartości przez 60, by uzyskać kilometry na minutę, a potem jeszcze raz razy 60, by uzyskać kilometry na godzinę. Niemniej weźmy na tapetę statki kosmiczne oraz historię rekordów ich prędkości. Lista musi mieć swój początek i postanowiłem, że jako pierwszym opowiem o najwyższej prędkości, z jaką podróżował człowiek. Prędkość niecałych 11,1 km na sekundę została osiągnięta 2 miesiące przed misją Apollo 11 w czasie ostatniej próby generalnej przed lądowaniem na Księżycu w czasie misji Apollo 10. Rekord ustanowiono w drodze powrotnej ze Srebrnego Globu. Co ciekawe, prędkość ta została ustalona w 1969 roku i nie została pobita do tej pory przez człowieka. Prędkość ta wynosi akurat tyle, by w godzinę obiec Ziemię na wysokości równika. Warto wspomnieć, że astronauci obecnie przebywający na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej podróżują z prędkością około 7,7 km na sekundę, co pozwala na okrążenie naszej planety 15 razy w ciągu 24 godzin. Idźmy dalej. Pioneer 10, sonda wysłana jeszcze w 1972 roku. Przez lata pracy badał m.in. pasy radiacyjne, księżyce oraz pole magnetyczne Jowisza.
Znacznie później zaobserwował również promieniowanie kosmiczne i zmierzył inne wartości fizyczne w odległych zakątkach Układu Słonecznego. Sonda ta obecnie już nie działa, ostatni kontakt z nią mieliśmy w roku 2003. Jednak z naszego punktu widzenia to, co jest istotne, to to, że porusza się z prędkością 12 km na sekundę. Obecnie znajduje się w gwiazdozbiorze Byka, a za około 90 tysięcy lat zbliży się do HIP 117795 na odległość około 75 setnych roku świetlnego. Kto nie słyszał o misji Voyager 1 czy 2, to niech pierwszy podniesie rękę. Sondy pod wieloma względami były wyjątkowe. Voyager badał Jowisza i jego satelity oraz dokonał równie udanego przelotu w pobliżu Saturna, badając przy okazji jego duży księżyc o nazwie Tytan. Aby było to jednak możliwe, sonda musiała zmienić swoją trajektorię, przez co od tego czasu poruszała się powyżej płaszczyzny ekliptyki, co uniemożliwiło jej jakiekolwiek dalsze badania planet. Do dziś Voyager 1 działa i od czasu do czasu daje znać, że żyje. W roku 2012 przekroczył heliopauzę, odległość uważaną za umowną granicę Układu Słonecznego i zasuwa dalej z prędkością, według Heavens Above, około 17 km na sekundę. Jednak z taką prędkością dotarcie do jakiejkolwiek z sąsiednich gwiazd zabierze mu kilkadziesiąt tysięcy lat. Za 300 lat Voyager 1 dotrze do obłoku Oorta, a jego przebycie zajmie mu około 30 tysięcy lat. Zbliży się do Gliese 445 za około 40 tysięcy lat, na odległość ponad 1,5 roku świetlnego. Voyager 2 natomiast porusza się z nieco mniejszą prędkością, wynoszącą 15,3 km na sekundę. Wspomniany już w poście Dawida, New Horizons porusza się z prędkością nieco mniejszą od Voyagerów, bo wynoszącą 13,9 km na sekundę. New Horizons był najszybszym pojazdem kosmicznym, jaki opuścił Ziemię. Podczas startu w styczniu 2006 roku rakieta nadała mu prędkość ponad 16 km na sekundę. Odległość do Księżyca sonda pokonała w zaledwie 9 godzin. Jednak musimy zwrócić uwagę na kilka istotnych szczegółów. Jeżeli Voyager 1 nie zderzy się z innym obiektem, ani nie zostanie przechwycony, nigdy nie zostanie wyprzedzony przez sondę New Horizons. Pomimo iż została ona wysłana z Ziemi z większą prędkością początkową od obu sond Voyager. New Horizons leci obecnie z prędkością około 13,9 km na sekundę, czyli znacznie wolniej niż Voyager i wciąż zwalnia.
Jest to obecna prędkość sondy, która w trakcie opuszczania Układu Słonecznego ulegnie zmniejszeniu ze względu na grawitację Słońca. Gdy sonda New Horizons osiągnie dystans 100 jednostek astronomicznych w roku 2038, jej prędkość będzie wynosić około 13 km na sekundę. Nie zatrzymujmy się jednak. Cofnijmy się teraz do stycznia 1976 roku. Właśnie wtedy w przestrzeń kosmiczną wystrzelono sondę Helios 2. Analogicznie do sondy Helios 1 została ona zbudowana w celu zbadania warunków panujących w przestrzeni pomiędzy Ziemią a Słońcem. Bardzo eliptyczna orbita sondy pozwoliła na osiągnięcie bardzo wysokich prędkości. Punkt najbliższy Słońcu sondy Helios 2 wynosił 29 setnych jednostki astronomicznej, co oznacza, że był bliższy Słońcu niż peryhelium Merkurego. Rekord prędkości heliocentrycznej, czyli liczonej względem Słońca, został ustanowiony już 3 miesiące po wystrzeleniu i wyniósł 68,6 km na sekundę. Sonda Juno. Kolejna z sond badających Jowisza i dzielnie stawiająca czoła jego niszczącej magnetosferze. Juno bardzo zbliżyła się do gazowego olbrzyma, sunąc zaledwie 5000 km nad jego atmosferą. I co ciekawe, w 2016 roku osiągnęła prędkość aż 73,7 km na sekundę. I teraz dochodzimy do, można powiedzieć, bohatera naszych wyliczeń. Parker Solar Probe. Sonda została wyniesiona na orbitę 12 sierpnia 2018 roku. Bada pole magnetyczne, plazmę i cząstki o wysokiej energii w wewnętrznym obszarze otaczającym naszą macierzystą gwiazdę, heliosfery. Głównym celem naukowym misji jest określenie struktury i dynamiki koronalnych pól magnetycznych Słońca i zrozumienie, w jaki sposób jest podgrzewana korona, jak przyspieszany jest wiatr słoneczny oraz w jaki sposób powstają i ewoluują cząstki o wysokiej energii. Kluczowe znaczenie dla powodzenia misji ma wykonana z włókna węglowego pokrytego białą ceramiczną powłoką osłona termiczna sondy. Obecnie musi wytrzymywać temperaturę 612 stopni Celsjusza, przy czym temperatura ukrytych za nią instrumentów naukowych nie przekracza 30 stopni Celsjusza. Wraz z malejącą odległością od Słońca, podczas kolejnych peryheliów temperatura, której stawia czoła osłona, wzrośnie do 1370 stopni Celsjusza. Sonda Parker Solar Probe przeszła ostatnio przez siódme peryhelium w swojej misji, podobne w swoich parametrach do szóstego. Jednak zbliżając się do Słońca osiąga duże prędkości, przekraczające 100 km na sekundę. Tak też stało się 17 stycznia 2021 roku, gdy Parker Solar Probe zbliżyła się do Słońca na odległość około 95 tysięcznych jednostki astronomicznej od środka naszej dziennej gwiazdy i osiągnęła maksymalną prędkość 129 km na sekundę.
Prędkości z szóstego i siódmego peryhelium to nowe rekordy w ruchu pojazdów stworzonych przez człowieka. Aktualne rekordy nie utrzymają się długo. Już w lutym 2021 roku dojdzie do kolejnego przelotu obok Wenus, co skieruje Parker Solar Probe na jeszcze ciaśniejszą orbitę wokół Słońca, co w konsekwencji w przyszłości pozwoli zbliżyć się do granicy 200 km na sekundę względem Słońca. Jednak w żadnym z wymienionych przypadków nie osiągnęliśmy prędkości nawet 0,1% prędkości światła w próżni. Jak możliwe jest osiąganie tak zawrotnych prędkości przez sondy kosmiczne? W celu zwiększenia prędkości i tym samym skrócenia lotu do najdalszych zakątków Układu Słonecznego, sondy kosmiczne korzystają z tzw. Asyst grawitacyjnych. Asysta grawitacyjna to manewr sondy kosmicznej w polu grawitacyjnym planety, zwykle mający na celu zwiększenie prędkości sondy względem Słońca kosztem prędkości planety. Asysta grawitacyjna może zostać również wykorzystana do zmiany kierunku lotu lub do spowolnienia sondy. Należy powiedzieć, że sonda kosmiczna porusza się względem otoczenia z pewną prędkością. Ponieważ planeta porusza się również pewną prędkością, to prędkość zbliżania się sondy do planety jest równa sumie prędkości sondy oraz prędkości planety. W polu grawitacyjnym planety ma miejsce zmiana toru ruchu sondy, a nowa prędkość względem otoczenia wynosi prędkość sondy w sumie z dwukrotnością wartości prędkości planety. Jest to maksymalny zysk prędkości, jaki możemy uzyskać w wyniku takiego manewru. W praktyce przyspieszenie sondy jest mniejsze ze względu na mniejszą zmianę kierunku toru ruchu. Co jednak ciekawe, zmiana prędkości sondy kosmicznej musi być zrekompensowana zmianą prędkości planety. Ponieważ masa planety w porównaniu z masą sondy jest ogromna, oczywiste jest, że zmiana prędkości planety nie będzie duża. Jednak ile na przykład taka zmiana wyniosła w przypadku misji Voyager? Okazuje się, że zmiana prędkości Jowisza była na tyle mała, że w jej wyniku za 5 miliardów lat pozycja planety będzie się różniła zaledwie o 1 mm od pozycji, jaką Jowisz osiągnąłby, gdyby nigdy nie wystrzelono sondy Voyager. Daje do myślenia, co? Misja Parker Solar Probe rozpoczęła się w sierpniu 2018 roku. Rakieta Delta 4 Heavy umieściła tę sondę na bardzo eliptycznej trajektorii, której peryhelia będzie z czasem przebiegać coraz bliżej Słońca, między innymi dzięki asystom grawitacyjnym w pobliżu Wenus. Pierwsze peryhelium zostało osiągnięte przez Parker Solar Probe 6 listopada 2018 roku. Wówczas sonda znalazła się w odległości około 25,4 miliona kilometrów od środka naszej dziennej gwiazdy. W kolejnych miesiącach Parker Solar Probe wykonała ruch po swojej eliptycznej orbicie. Sonda przeszła przez kolejne dwa peryhelia w kwietniu i wrześniu 2019 roku. Oba były zbliżone parametrami do pierwszego.
26 grudnia 2019 roku sonda Parker Solar Probe przeleciała w minimalnej odległości około 3000 km od Wenus. Ten przelot pozwolił nieco wyhamować sondę i skierować na nową trajektorię. Przelot obok Wenus był możliwy dzięki małej korekcie trajektorii lotu wykonanej 8 grudnia 2019 roku za pomocą silniczków sondy. Nieco ponad miesiąc później, 29 stycznia 2020 roku, sonda Parker Solar Probe przeszła przez czwarte peryhelium swojej orbity. Dzięki wcześniejszemu przelotowi obok Wenus, tym razem sonda znalazła się bliżej Słońca. 1296 dziesięciotysięcznych jednostki astronomicznej. Piąte peryhelium zostało osiągnięte 7 czerwca 2020 roku. To peryhelium miało takie same parametry jak czwarte. Następnie 11 lipca 2020 roku sonda Parker Solar Probe po raz kolejny zbliżyła się do Wenus. Ten przelot ponownie obniżył peryhelium orbity sondy Parker Solar Probe. 27 września 2020 roku sonda Parker Solar Probe przeszła przez szóste peryhelium swojej misji. Podczas tego peryhelium sonda znalazła się w odległości około 95 tysięcznych jednostki astronomicznej od środka Słońca i osiągnęła maksymalną prędkość 129 km na sekundę. Są to nowe rekordy w ruchu pojazdów stworzonych przez człowieka, które zostały wyrównane podczas siódmego peryhelium. Co ciekawe, planowane są jeszcze 4 asysty grawitacyjne wokół Wenus, dzięki czemu orbita sondy znajdzie się jeszcze bliżej powierzchni Słońca. A prędkości będą się jeszcze zwiększać. I to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że miło spędziłeś ze mną czas i docenisz moją pracę kciukiem w górę oraz subskrypcją na kanale, jeśli jeszcze tego nie robisz. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym filmie.